Legionista w głębi serca? Zarejestruj się już teraz i dołącz do najwierniejszych fanów Legii Warszawa. Czy wiesz, że Legia Warszawa jest bliżej niż kiedykolwiek wielkiego zwycięstwa w Lidze Mistrzów? Polska reprezentacja imponuje występami i jest już w fazie grupowej Ligi Konferencyjnej, zapewniając sobie znaczny zastrzyk finansowy od UEFA. Czego jeszcze możemy się spodziewać w przyszłości Legii? Dyrektor sportowy Legii Jacek Zieliński optymistycznie ocenia szanse drużyny w Lidze Mistrzów. Skomentował: to nie jest dla nas odległa perspektywa. Jesteśmy na dobrej drodze i szczęście też nam sprzyja. Legia Warszawa obiecującym początkiem sezonu nie tylko awansowała do fazy Ligi Konferencyjnej, ale także wyróżnia się w Ekstraklasie, zdobywając czternaście punktów w zaledwie siedem kolejek. Ponadto Legia angażuje się w ruchy rynkowe, dokonując transferów o wartości pięć milionów euro. To świadczy o zaangażowaniu klubu we wzmacnianie składu i utrzymanie konkurencyjności. Przed sezonem pełnym oczekiwań, co jeszcze może spotkać Legię Warszawa? Kontynuuj śledzenie i zostaw swoją opinię na temat wyników zespołu i ruchów na rynku w komentarzach. Nie zapomnij polubić filmu i subskrybować, aby być na bieżąco ze wszystkimi aktualnościami z Legii Warszawa.